Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie surówka. Surówka, którą możemy wykorzystać do każdego obiadu, do potraw z grilla, nie wiem, na kolację, na przekąskę, na zagryzkę. Po prostu tak jak chcemy, tak ją jemy. A będzie to tak, wczesna kapusta. Zobaczcie, mam taką wczesną kapustę szpiczastą. Do tego będzie czerwona cebula, jabłko, listki mięty dla zapachu i trochę natki pietruszki. Sos zrobię na bazie oleju rzepakowego. O może tak pokażę. A dlaczego na oleju rzepakowym? Opowie Wam Tomek. Bardzo często olej rzepakowy jest nazywany oliwą północy ze względu na bardzo wysoką zawartość kwasu oleinowego zbliżoną do oliwy z oliwek. I wcale się temu nie dziwię. Jest smaczny, jest delikatny, o lekkim aromacie. Świetnie nadaje się do surówek. Kapustę musimy pokroić. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Następnie pokroję cebulę. Cebulę będę kroił w pióra. Następnie pokroję jabłko. Oczywiście bez środka z pestkami. To wycinamy. I jabłko również mam pokrojone. I teraz jeszcze kilka listków mięty, powiedzmy ze 3 sztuki. O, coś takiego. A może dobra, jeszcze jeden. Mięta nada nam takiej, wiecie, świeżości. I teraz trochę natki pietruszki. To jest taka bardzo wiosenna surówka. Idealnie pasuje właśnie na przełom maja i czerwca i nawiązując już do oleju rzepakowego, to rzepak kwitnie przepięknie, tworzą się naprawdę przepiękne, malownicze krajobrazy.
Prawda, że cudownie to wygląda? I pokrojoną pietruszkę również przekładam do mojej surówki. I teraz zrobimy dressing. Do miseczki wlewam olej. No a co z środkami ochrony roślin, ponoć znajdującym się w oleju rzepakowym? Opowie Wam Tomek z pola. Jeżeli chodzi o ten osławiony glifosat, te środki ochrony roślin, które ponoć znajdują się w oleju rzepakowym, to mogę stwierdzić, że jest to mit. I nie tylko ja, bo w 2020 roku przeprowadzono na ten temat obszerne badania i nic nie znaleziono w oleju rzepakowym, tym rafinowanym i w tym nierafinowanym, więc jest bezpieczny do spożycia. Oleju wlewam 3-4 łyżki na tą ilość surówki. Gotowe. Teraz dodaję łyżkę octu, łyżeczkę prawdziwego miodu, oczywiście sól. Pamiętajmy, żeby soli dodać troszeczkę więcej, ponieważ surówka, ona potrzebuje smaku. I oczywiście świeżo roztarty czarny pieprz. Dokładnie przemieszajmy to. Gotowe. I możemy dodać do naszej surówki. Dokładnie przemieszajmy i gotowe. Surówka jak podstoi sobie z pół godziny, ona będzie o wiele smaczniejsza. Czyż nie apetycznie wygląda? Spójrzcie, pięknie, zdrowo i kolorowo. Ja sobie tylko tak o, chapnę łyżkę dla spróbowania, bo robię to zawsze w moich odcinkach. Jest lekko kwaśna, lekko miętowa, lekko chrupiąca od jabłek. No po prostu coś cudownego. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i takich prostych, wiosennych suróweczek, a ubędzie trochę z boczków.